Więc tak.
Czekaj, zdejmę.
Kurwa, ale mokro.
Dobra, dawaj.
No, szybkie ładowanie telefonu.
Ej, nie działa.
O kurde.
Zgasiłeś.
Ładowanie telefonu.
No serio. No.
Kurwa. Nie no, nie chcę się włączyć, no. Jakie gówno.
Ała, kur...
Ty naprawdę. Ty no nie chcę się.
Dobra, dawaj.
O nie, tak. Szybkie ładowanie baterii.
O fuj, ale to śmierdzi.
No weź, bo to się pali! Ej! Weź. Ej, dobra, tam.
Weź, jak go zamroziło.
Aż się żółty
Zamroziło go, kurde. Cicho, cicho, patrzę, teraz ładowanie szybkie.
Dobra, weź już tego się pali.
Nie, nie mogę.
Telefon się zagrzał trochę.
Za ciepło zrobiło.
Za ciepło.
Ej, bo zaraz tam straż będzie, naprawdę.
Tam strasz, kurde, strasznie telefon.
Ej, weź tak nie mów do mnie, dobra?
I patrz. Ja.
Ale z tego śmierdzi. O, fuj.
Ale jaki stopiony, patrz.
O, no widzę. Ale to
Oho!
Zobacz,
szybko jak się spaliło.
jak się zrobiło normalnie, jakbyś bałwana robił, patrz, jaki rudy, jak mus.
Bałwana.
A czekaj.
Nie, no nie mogę. Czekaj.
Może coś innego wywalimy, czekaj. Ale zobacz, patrz, patrz, patrz.
Czekaj, przyniosę młotek.
Tak wygląda telefon po naładowaniu.
Czekaj, czekaj, muszę przyniosę młotek.
Młotek!
Odsunąć się! Odsunąć się!
Bił się!
Delikatnie się.
Zostaw to.
Ej, takie...
Ty, bo to jeszcze coś z niego zostało.
Ej, włącz i wyłącz!
Ale może zadzwonimy do przyjaciela.
Czekaj, czekaj.
Cicho. Nie, gorący, patrz, patrz, patrz teraz.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Patrz, ale teraz tak.
No. Dobra, zostaw, zostaw.
Wal, wal w niego, wal, wal! To nie poszło. Ty, a może na telewizor walniemy, co?
Ej, Michał.
Nie!
O ja cię, ale go rozwaliłem.
O jacie! O jacie, Michał! Ja go na części rozwaliłem.
O kurde, o ja cię! O ja cię!
Patrz, doładowanie.
<laughs> Tam jest młotek, nie?
Młotkowi się nic nie stanie.
O kurde, to...
Nie, dobra, już koniec, bo mam w dupie, nie?
Dobra.